Jesteśmy na jednym z dachów w Jerozolimie. Za mną cała gama przeróżnych duchowych, świątynnych budynków, przeróżnych religii, wyznań chrześcijańskich, cała masa kościołów katolickich, prawosławnych. Za mną ta wieża to kościół luterański, tam na górze kopuła to z kolei synagoga. No, ten złoty budynek każdy rozpoznaje. Niektórzy ludzie, szczególnie tacy luźno nastawieni do Boga i religii, myślą, no ale jeśli tyle tych religii jest, to chyba coś jest nie tak. Dlaczego nie ma jednej religii? Tu szatan rzeczywiście przyjdzie niedługo z odpowiedzią. Mówi, a co wy na to, jakby wszystkie religie zjednoczyć? Zrobić jedną religię, jedną świątynię. Nie byłoby wojen religijnych, wszyscy by się razem modlili. Rzeczywiście taki pomysł może powstać, ale mam dla ciebie lepszą ofertę. Nie musisz wybierać między religiami. Wcale nie musisz decydować, która z tych wież kościołów prowadzi cię do prawdy, bo odpowiedź jest, że żadna. To Jezus jest prawdą. To Jego masz wybrać. To w Nim masz rozpoznać, tak jak kupiec, który szukał pereł i wiele widział w swoim życiu. I myślał, może ta jest najładniejsza, może tamta. Ale kiedy zobaczył tę właściwą perłę, powiedział, wszystko oddaję, by mieć tę jedną. To jest właśnie wzór, jak masz podejść do Jezusa. Wielu będzie cię kusić, że oni znają prawdę. Wielu będzie mówić, że ich prawda jest jedyna. Ale tylko Jezus powiedział, ja jestem prawdą. Nie ja pokażę ci drogę do prawdy. Ja jestem prawdą. Jeśli chcesz prawdziwie przyjść do Boga, nie ma innej drogi niż przez samego żywego, zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Nie przez organizację, nie przez religię, nie przez kościoły, nie przez wołanie mudżahedina, rabiego czy kogo innego. Masz osobiście odpowiedzieć na wezwanie samego Pana, Boga i Zbawiciela, żywego Jezusa Chrystusa. Amen.